Właśnie. To jest trzeci odcinek naszej serii Koszmarna Szkoła. Zostawcie lajka i suba. Twoja kolej.
Siemano, siemano! Widzowie, dzisiaj to jest w ogóle mój nowy skin, bo dostałem w tamtym skinie pana. No i tak mój nowy skin, tutaj mam 325 lajków. Dajcie lajka i subskrypcję. Sorry, się nie było ostatnio odcinków, ale Wiktoria nie miała zbyt dużo czasu, dlatego teraz jest ten odcinek. Sorry. W ogóle mogłem nie pisać o jakim dniu. Teraz ty.
Dobra, widzowie, zapraszam do odcinka.
Dobra, tak, dajcie lajka i subskrypcję. Łapencja jest niebieska, może kolorowa i supik jest czerwony albo kolorowy.
Nie.
Sprawdźcie i go naciśnijcie.
Like jest albo pusty, albo biały.
Tak, a subskrypcja jest albo zielona, albo niebieska, albo czerwona, albo zielona. No, jak naciśnijcie, to sami zobaczycie.
A nie, like jest czarny u mnie. U mnie jest like czarny, więc zróbcie, żeby ten biały like miał kolor taki, jaki macie.
U mnie był pomarańczowy.
Zacznijmy odcinek. Zapraszam do odcinka już.
Tak. I wy u mnie w ogóle sypialiście się samu, myśleliście, że z Wiktorem zerwałem znów przyjaźń. Nie.
Ostatnim razem ja zerwałam przyjaźń, więc cykl.
Teraz i wy myśleliście, że zerwałem powrotem z nią. My zerwaliśmy. Nie, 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 nie. Tak nie ma, widzowie.
Dobra, za długi ten step. Dawaj, odcinek musi lecieć. Już normalnie.
Dobra.
Bez długiej...
Dobra, idę do toalety. Idę do toalety, nara.
No okej.
Babka, babka, idź do sali.
Dobra.
Ja idę do toalety. Oczywiście w Robloxie. <laughs> Dobra, ona nie wie, ale ja jestem potworem.
Dobra.
Zmutowany bardziej.
Dobra, muszę ucieknąć z tej szkoły. Widziałam, co tu się dzieje. Czemu tu jest zapalone światło? To jest podejrzane.
Okej. <laughs>
Dobra, boję się tej szkoły. Jeszcze jest noc do tego. Chociaż tu jest światło. Muszę wejść po jedzenie. Nie! Kraty! Nie mam jak uciec, ani wyjść. Dobra, nie mam jak właśnie wyjść. Udam, że tutaj nie jestem, więc będę cicho.
Gdzie ty jesteś? Wyszedłem z toalety.
Nieważne.
Szukam się. Co?
Nieważne, gdzie jestem.
No chodź, pobawimy się razem. Nic się nie zrobię. Ostatnio byłem u lekarza i nie jestem potworem.
Naprawdę, gdzie ty jesteś?
Nie powiem ci, bo nie czuję się bezpieczna.
Co? Co ty powiedziałaś? Gdzie jesteś?
Nie. Nie, bo nie, czuję się niebezpieczna.
Co?
W tej szkole.
Nie powiedz, nie!
Nie powiem, musisz szukać.
Nie. Nie ma zbierania kryjówek. Gdzie ty jesteś? Gdzie ty jesteś? Gdzie ty jesteś?
Nieważne.
To odmienię. Dobra. Wychodzę z kibelka. Okej. Gdzie ty jesteś?
Przestań! Przestań!
Nie. Jak ty mnie dostałaś się? Teraz. Nie wyjdę stąd.
Trzy.
Teraz.
Ale ja nic nie robię!
Wyszłaś. Stój.
<laughs>
<laughs> Idziemy stąd.
Dobra.
Czekaj. Walnąłem do
Teraz mówię coś niby w myślach. Dobra, on nie wie, że ja mam broń.
Nie mogę przedostawać się przez kradę nie.
Czemu mnie porywasz? Nie możesz mi dać wrócić do domu. Rodzice się o mnie martwią.
Zamknij się. Albo to będzie z tobą.
Ale to jest pistolet na wodę.
Zamknij.
No chyba se żarty robi, że tu mam siedzieć niby całą noc.
Zamknij mordy i siedź tu.
Dasz mi chociaż świeczkę, żebym mogła zapalić światło?
Tak!
Dzięki.
Obserwuję się. Jestem obok ciebie. Obserwuję się. Tu.
Gdzie są świeczki?
Nie wiem.
Tu są. Dobra, mam chociaż świeczki.
Obserwuję się.
Dobra, teraz mówię do siebie w myślach. Dobra, poczekam na idealny moment, żeby go zaatakować.
Potworu, gdzie jesteś?
Siemka.
Jesteś trochę nienormalny.
Jest co?
Jesteś potworem.
Ty przyszłaś kilka dni temu do szkoły, co?
Nie.
Czekaj, źle się czuję. Źle się czuję, naprawdę.
Nie. To idź, proszę idź.
Źle się czuję, naprawdę.
Możesz... No to pójdź do szpitala, uleczą cię tam.
A nie mogę.
Możesz.
Czekaj, co się dzieje ze mną?
Wcale nie jesteś psychopatą, który chce mnie zabić.
Zamknij mordę.
Nie mów tak do mnie. Ty jeszcze o czymś nie wiesz. Możesz mnie zostawić, robię wszystko to, co chcesz.
Tak.
Zostaw mnie w spokoju.
Wyjdziesz z tego miasta, jak nie, to zaraz zostajesz w szpitalu albo w grobie.
Ale czemu mam wyjść z tego miejsca?
Proszę! Mam siłę teleportacji, wiesz?
To teleportuj się. Teleportuj.
Proszę.
Nie, nie chcę być na wyspie, chyba oszalałeś.
Tutaj siedź. Siedź, a ja się teleportuję.
Dobra, to chyba czas, żeby wykorzystać swoje umiejętności pływania. Spróbuję to przepłynąć.
Gdzie ty jesteś? Tak nie będziemy się. Tyle.
No.
Chcesz koniec wojny?
Jakiej wojny?
No mamy wojnę teraz. <laughs>
No ja nie chciałam żadnej wojny, typie, odwal się ode mnie.
Zamknij się.
Ty nawet nie wiesz, gdzie ja jestem.
Widzimy się w szkole albo leżysz. Widzimy się w szkole albo nie żyjesz.
Dobra.
Albo nie żyjesz. Słyszysz mnie, bo ja tak krzyczę.
Co to jest za jakiś szum? Nie słyszę nikogo. Słyszę jakiś szum wody.
Dobra.
Widzimy się tutaj w szkole albo już nie żyjesz.
Dobra. Muszę znaleźć kryjówkę, żeby on mnie nie znalazł. Dobra, jest...
Okej. Okej. Okej, już nie żyjesz.
Żyję wciąż XD. O nie. Nawet nie wiesz, gdzie jestem. Jestem bardzo daleko stąd.
O, źle się czuję, pomóż mi.
Nie.
Pomożesz?
Nie, nie, bo jesteś zły.
Proszę. Umrę. Umrę.
Nie mogę ci pomóc. Ty kłamiesz, żeby mnie tam wziąć.
Ale umrę. Nie umieram chyba zaraz.
W sumie nie będzie tego zła. Jesteś złym, nie życzę ci nic złego, ale proszę, przestań być psychopatą.
Nie jestem psychopatą, jestem normalnym człowiekiem.
Nie jesteś.
Co jest grane? Czekam na siebie w szkole, siebie nie ma.
No bo jestem gdzieś indziej. Szukam schronienia. Bez potworów.
Ale w szkole nie ma potworów, obiecuję na malutki paluszek.
Jest potwór jeden.
Nie.
Jest.
Wszystko jest bezpiecznie. Chodź zobacz.
Nie wierzę ci.
Ale to może nie jest. To pod szkołę. Wszystko jest bezpiecznie, szkoła jest bezpieczna.
Nie jest bezpieczna. Dużo przeżyłam i nie będę nikomu wierzyć, bo pamięci nie straciłam. Dobra.
Ale no, jeśli nie się zrobi, obiecuję na malutki paluszek. Co się stało coś?
Masz pistolet, więc nie wierzę ci.
Nie mam pistoletu.
Masz. Dobra, znalazłam jakąś...
A pokażę ci. Chodź, pokaż mi kieszenie. No chodź.
To jest podstęp.
Wyksepuj mi kieszenie, no proszę.
Nie, nie jestem koło ciebie.
No to chodź pod szkołę. Puściutka szkoła, wszystko zapalone, kraty nie ma. Wszystko, każde światło jest zapalone w tej szkole.
Ja szukam teraz latarki. Dobra. Mam schronienie. Na jakiś czas.
Potwór! Uciekam. Teraz to nie ja jestem potworem. Gdzie ty jesteś?
Nieważne. <laughs>
Gdzie ty jesteś? Dobra, żartuję, nie ma potwora, uciekałem cię po prostu. No gdzie ty jesteś? Chodź pod szkołę, nikogo nie ma.
Ja jestem w domku swoim.
Co?
Jestem w swoim domku.
Nie no. W swoim domku? A gdzie masz domek? Pod jakim numerkiem?
Nie. Mój dom nie ma numeru.
No chodź, gdzie ty jesteś? Dobra, kończymy tą wojnę. Po prostu chciałem was no po prostu, no źle się czułem i zamieniałem się. Chodź pod szkołę.
Ja będę się chronić w swoim domku nad jeziorem.
No nie chowaj się, no proszę, nad jeziorkiem. Opisuję się, jestem sysiutki, wygrzebuj mi kieszenie nawet, podjadę do siebie. Furą.
Ale ty nie wiesz, gdzie ja jestem.
No proszę, pokażcie. Albo dzwonię na policję.
To dzwoni.
Dobra, halo policja. Bo jakaś łajsa mi się nie chce przyznać. Jakaś łajsa mi nie chce wsiąść do auta. Nad jeziorkiem. A gdzie ty jesteś? No powiedz.
Nie mogę, bo wciąż może jesteś potworem i chcesz mnie zabić.
Nie jestem, opisuję na mały paluszek. Jak jestem, strywam wtedy przyjaźń może, okej?
Dobra.
Nie jestem, patrz! Wyksypuj mi kieszenie!
Ole, jest...
No proszę, wyksepuj mi. Ale ja nie jestem!
No to chodź na dół, ja się... No dobra, uwierzę ci chociaż raz, ale to ostatni.
Wyksepuj mi kieszenie.
Jednak coś tu mam.
Przyznam się. Masz pistolet, masz.
Mam.
I już koniec. Chodź pod szkołę. Podwiozę się.
No dobra. Ale jak to jest podstęp, to nie wiem, co ci zrobię.
Jeśli nie jestem potworem.
Bo wciąż mam tą tajemniczą broń.
Jedziemy. Lepiej sobie, no, kurde.
Ale mnie
Kurde, ile masz robuxów?
Mało.
No, a ile?
45!
A super. Okej, gdzie jest, która strona to Brookhaven? Sorry, już zapominam. Dobra, jedziemy, patrz. Jedziemy pod szkołę.
I ty mnie, Wiktoria. Więcej nie strzelaj.
Ale nie tu. Ale ja nie... Ja nawet pistoletu nie mam.
Chodź.
Mam twój.
Chodź. Jedziemy drugą stroną, bo tam policja jest i chcemy zabić.
Nie ta!
Chcemy policja złapać, a i tam jest. Policja chcemy zabić. Złapać do więzienia.
Czy to moja wina?
No, chyba nie. Kurde, ja nie umiem jeździć, nie ma prawo jazdy.
Sam byłeś psychopatą, no i to chyba jasne, że chcą cię zabić.
Patrz, chcielibyście coś?
Dobra. Ja zrobię coś głupiego.
Co to zobaczy? No, pokaż mi go.
Zrobię coś głupiego. Poszczelę samą siebie.
Nie! Nie. Nie. Koniec tego.
Zrobię coś jednego. Poszczelę też ciebie. Nie żyjesz.
Co ty zrobiłaś?
To chyba koniec tej serii. Nasi aktorowie chyba umarli.
Dajcie lajka i subskrypcję i to było na tyle. Nara.
Nara. Chcecie kolejną część, że aktorowie ożywają? Ożyją? Że ożyje aktorka nasza i będzie nowy aktor. Chcecie nową serię?
Pewnie chcą, dajcie lajka i subskrypcję, a ja idę na cmentarz. Narka.
Pa, pa, widzowie. Chcecie kolejną serię, to zostawcie lajka i suba.
Pa, pa.
Pa, pa!
Subskrypcję, pa.